Nowa Toyota Corolla Cross 2026 to jeden z najbardziej wyczekiwanych kompaktowych SUV na rynku, który łączy sprawdzoną niezawodność marki z nowoczesnym designem, praktycznością i zaawansowaną technologią. Ten model został zaprojektowany z myślą o kierowcach, którzy chcą wygodnego auta rodzinnego, ale jednocześnie oczekują stylu, oszczędności i bezpieczeństwa. Już na pierwszy rzut oka Corolla Cross 2026 rok prezentuje się świeżo dzięki przeprojektowanemu przodowi, smuklejszym reflektorom LED oraz bardziej dynamicznej sylwetce. Nadwozie zachowało kompaktowe wymiary, co ułatwia jazdę w mieście, ale jednocześnie oferuje solidny prześwit idealny na gorsze drogi. Wnętrze Toyoty Corolla Cross 2026 rok zostało dopracowane pod względem ergonomii i jakości materiałów. Kabina jest przestronna zarówno z przodu, jak i z tyłu, a wysoka pozycja za kierownicą zapewnia doskonałą widoczność. Centralny ekran multimedialny oferuje szybkie działanie oraz obsługę Apple CarPlay i Android Auto. Cyfrowe zegary są czytelne i pozwalają na personalizację wyświetlanych informacji. Komfort podróżowania podnoszą wygodne fotele, liczne schowki oraz pojemny bagażnik, który bez problemu pomieści zakupy, wózek dziecięcy lub bagaż na weekendowy wyjazd. Pod maską Toyota Corolla Cross 2026 rok oferuje nowoczesne jednostki napędowe ze szczególnym naciskiem na technologię hybrydową. Silniki zostały zoptymalizowane pod kątem niskiego zużycia paliwa oraz niskiej emisji spalin, co czyni ten model atrakcyjnym wyborem dla osób dbających o środowisko. Hybrydowy układ zapewnia płynną jazdę, cichą pracę w mieście oraz wystarczającą moc na trasie. Dostępne są również wersje z napędem na wszystkie koła, co zwiększa pewność prowadzenia w trudniejszych warunkach pogodowych. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, Toyota Corolla Cross 2026 rok stoi na bardzo wysokim poziomie. Standardowo oferowany jest pakiet systemów wspomagających kierowcę, który obejmuje aktywny tempomat, asystenta pasa ruchu, system awaryjnego hamowania, rozpoznawanie znaków drogowych oraz monitorowanie martwego pola. Dzięki tym rozwiązaniom codzienna jazda staje się spokojniejsza i bardziej przewidywalna. Konstrukcja nadwozia została wzmocniona, aby zapewnić maksymalną ochronę pasażerów w razie kolizji. Wrażenia z jazdy nową Corollą Cross 2026 rok są bardzo pozytywne. Zawieszenie dobrze radzi sobie zarówno na nierównościach miejskich, jak i na dłuższych trasach. Układ kierowniczy jest precyzyjny, a wyciszenie kabiny pozwala na komfortową rozmowę nawet przy wyższych prędkościach. To auto sprawdzi się zarówno jako codzienny środek transportu, jak i samochód na rodzinne podróże. Toyota Corolla Cross 2026 to propozycja dla osób, które szukają niezawodnego, nowoczesnego i oszczędnego SUV. A jeśli chcesz poznać wszystkie szczegóły, opinie oraz realne wrażenia z użytkowania tego modelu, koniecznie obejrzyj cały materiał na kanale i nie zapomnij o subskrypcji mojego kanału, aby nie przegapić kolejnych testów, recenzji i nowości motoryzacyjnych. Warto również zwrócić uwagę na wyposażenie dodatkowe, które w Toyota Corolla Cross 2026 rok zostało znacząco rozszerzone. W zależności od wersji kierowca może liczyć na dwustrefową klimatyzację automatyczną, podgrzewane fotele kierownicy oraz system bezkluczykowego dostępu uruchamiania pojazdu. Nowoczesne systemy łączności umożliwiają aktualizację online oraz zdalne sprawdzanie stanu pojazdu za pomocą aplikacji mobilnej. Oświetlenie ambientowe poprawia atmosferę we wnętrzu podczas jazdy nocą, a Wysokiej jakości system audio zapewnia czysty dźwięk niezależnie od gatunku muzyki. Producent zadbał także o detale wykończenia, które sprawiają, że samochód wygląda bardziej premium i przyjazny dla użytkownika. Corolla Cross 2026 rok została zaprojektowana tak, aby spełniać potrzeby nowoczesnych rodzin oraz aktywnych kierowców. Niskie koszty eksploatacji, wysoka wartość rezydualna oraz szeroka sieć serwisowa Toyoty czynią ten model bardzo rozsądnym wyborem na długie lata. Dzięki połączeniu sprawdzonej technologii hybrydowej z praktycznym nadwoziem typu SUV samochód doskonale odnajduje się zarówno w codziennym użytkowaniu, jak i podczas dalszych podróży, niezależnie od tego, czy poruszasz się po mieście, czy wybierasz się poza asfalt. Corolla Cross 2026 rok oferuje stabilność, komfort i poczucie kontroli. Coraz większa liczba kierowców zwraca uwagę na ekologię i ekonomię, dlatego Toyota Corolla Cross 2026 rok idealnie wpisuje się w aktualne trendy rynkowe. Hybrydowy napęd pozwala ograniczyć zużycie paliwa bez rezygnacji z osiągów, a inteligentne systemy wsparcia pomagają w bardziej efektywnej jeździe. To samochód, który łączy rozsądek z nowoczesnością i może być świetnym wyborem zarówno dla młodszych, jak i bardziej doświadczonych użytkowników. Podsumowując wszystkie cechy, specyfikacje i rozwiązania Toyota Corolla Cross 2026 rok pokazuje, że jest samochodem kompletnym, który odpowiada na realne potrzeby rynku, łączy nowoczesny wygląd z funkcjonalnością, bezpieczeństwem i oszczędnością, czyniąc codzienną jazdę prostą, przyjemną i bezstresową dla wielu kierowców. Będzie to idealny kompromis pomiędzy SUV a klasycznym samochodem osobowym, oferując więcej możliwości bez zbędnych kompromisów w codziennym użytkowaniu oraz wysoką jakość wykonania, którą Toyota konsekwentnie utrzymuje od lat w swoich najpopularniejszych modelach na świecie motoryzacji dzisiaj.